Zapraszam wiadomości prywatne, jeśli ktoś by chciał kupić segregator, mam w swojej ofercie. No i właśnie stwierdziłam, że pójdę, zapytam się w swoim banku, czy mają coś takiego. No i się okazało, że mają i macie tam progi. Macie od niskiego progu do wysokiego progu ryzyka, które sobie wybieracie. No i tam macie, ja mam ten powiedzmy, że niski, taki środkowy w kierunku niskiego, czyli ja mam jakby drugą część, bo jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to ja mam dwa, taki drugi próg jakby ryzyka, czyli ta jakby skala tego zysku w tej jakby, bo tam jest taki wykres i na tym wykresie mi się tak strasznie nie waha, więc można powiedzieć, że jest to raczej tak spokojnie to wzrasta, ale nie maleje, więc na razie jest okej. <clears throat> No i poszłam i tam możecie sobie wpłacać pieniądze i jakie chcecie, ile chcecie. Możecie wpłacać co miesiąc, możecie wpłacać raz w roku jakąś większą sumę. Ja stwierdziłam, że będę sobie robiła taki stały przelew raz w miesiącu po 50 zł, więc robię tak w taki sposób i naprawdę bardzo polecam i robię to już od roku ponad i mam tam już uzbierany naprawdę całkiem okej zysk, więc jeśli ktoś jest zainteresowany czymś takim, to zapraszam się odezwać do specjalistów, bo ja tutaj nie jestem specjalistą, jeśli chodzi o bankowe te wszystkie tam jakieś konta. Podejść do swojego banku i tam popytać szczegółowo. I to jest taka rzecz, z której raczej nie wybiorą wam kasy, w sensie nie ukradną wam pieniędzy, bo mi też na tym zależało, bo miałam do wyboru wpłacanie 10 tysięcy na lokatę i babka mi zagwarantować niestety, ale nie mogła tego, że ktoś może mnie okraść stamtąd. Dopiero w momencie, kiedy powiedziała, że jest ta IKE, no to z tej IKI raczej nie ma szans, bo tam musicie podawać jakby swoje imię, nazwisko, numer telefonu, oni do ciebie dzwonią, pytają się, czy na pewno to jesteś ty itp. itd., więc później to, co wypłacisz w ciągu roku, to można to odliczyć od swojego PIT-u. To jest IK, IKZE. Właśnie, że IK i IKZE, IKE i IKZE to są dwie inne rzeczy. Z IKZE można odliczyć, nie wiem jak z IKE. Nie wchodziłam w szczegóły IKE. Nie wiem, czy można to odliczyć od podatku, ale od IKZE można odliczyć. Ja mam na razie 22 lata, więc nie muszę mieć IKZE, ale kiedyś sobie myślę założyć. To ile mniej więcej ci urosło? Około 1000 zł. No to nie jest dużo, ale no zawsze coś. Polecam, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo to jest spoko pomysł. Dobra, lecimy dalej, bo ten, dobra, budowa.
<clears throat> No i na budowę tutaj poszło 1000 zł więcej, ale to pomyliłam z IKZE. Nic się nie dzieje. IKZE też jest bardzo fajną rzeczą. Ktoś jak ma skończone 26 lat i odprowadza podatki, to może spokojnie właśnie to założyć. Dobra. Jeśli chodzi o budowę, no to tak jak mówiłam, poszło tutaj 1000 zł więcej, ale tego nie doliczam tutaj, czyli te 1000 zł, czyli doliczam samo 2000, bo to jakby z wypłaty poszło 2000. No i dalej mamy mojego mężusia, mojego małża mamy. No i mój małż miał tutaj dostać 1500, ale no niestety dostanie 1400. Musi przeboleć ten stan, że tak to powiem. Dobrze, wpisujemy teraz tak razem. I zostaje. Dzięki za obserwację. I mój małż, tak jak było tutaj, było, tak było. Dzięki za udostępnienie swoją drogą, bo szaleję cię widzę. Hej, Kakasia. Więc ma 1400 i teraz sobie to wszystko sumujemy. Dobrze, widzę, że Kasia już przyszła, już szaleje. Dobra, dzięki Kasiu. I mamy tak, 394 zł, dodać 31, dodać 43, dodać 179 zł, dodać 50, dodać 60, dodać 1050 i dodać 2000. Dziękuję dziewczyny moje, bo widzę, że tutaj wysyłacie moje kochane. Dziękuję bardzo i dziękuję za udostępnienia. O, mamy 13 udostępnień, elegancko. Więc mamy, kochani, zawrotną kwotę 3807 zł, tak? A czego tak mało? A już coś zgubiłam. Dzięki. Jeszcze raz muszę to policzyć, bo zgubiłam się i coś musiałam nie policzyć. Okej, 1400 nie policzyłam. Dobra, nie dodałaś męża, małża nie dodałam. No małża już dodałam, więc mamy tu. Czyli małż ma planowo 1400, czyli dodałam tutaj do tego i wychodzi nam 5207 zł. Czyli z tego planowanego, co tutaj mieliśmy na tej kartce, no to wyszło 5373, a finalnie powiedzmy, że zaoszczędziliśmy stówkę. <laughs> Dzięki dziewczyny za prezenciki. Dobra, łyk kawy, która swoją drogą już ma same fusy. Bleh. Dobra, liczymy dalej. Odejmując od kwoty tutaj tej Maja planować. To jeszcze chwila, moja droga. Dzięki za obserwację. No to już będę pewnie za, powiedzmy. Dobra, czyli odejmujemy tutaj te 10 320, czyli mamy 5117. Dziękuję, Agniesiu. Więc wychodzi nam tutaj 5100, 103. No i teraz tak. Gdzie kupiłaś kalkulator? Kupiłam go na Vinted, ale możecie go kupić też na jakimś tam AliExpress, Allegro i tego typu rzeczy, więc na luzie. Dobra. I teraz tak, jeśli chodzi o teraz co musimy wypisać, to wypiszemy sobie moje oszczędności, dlatego że... A nie, przepraszam was. Pomyliłam się, bo mój mąż musi dostać więcej. No, mój mąż, przepraszam, bo ja zapomniałam, że mój mąż musi tak, tutaj jest te 1400, ale jeszcze doliczamy imprezki, klimatyzację i kurs, koledzy moi drodzy. O, widzicie? To się teraz będzie działo. Jak ludzie usłyszą, ile mój mąż dostanie, to będzie hura. Ej, bo zgubiłam swoją drogą kalkulator. Okej, nie kalkulator, tylko ten korektor, przepraszam. Więc musimy to, kochani moi drodzy, wszystko wymazać. No widzicie. I zobaczymy dopiero wtedy, ile mi zostanie kasy, bo już tak się cieszyłam. No bo... <laughs> Karola. No bo tak, 1400 zł dla mojego małża na życie, czyli tutaj ma paliwo i jedzenie i do tego jeszcze ten dzięki, Kasiu. Do tego jeszcze mój mąż, kochany, ukochany, najukochańszy, ma tak, imprezkę 2 stówki, bo idzie na firmową, do tego ma klimatyzację, no to 500, no i do tego ma kurs, czyli 1000 zł. Więc tutaj powinno być, moi drodzy, dużo więcej niż finalnie żeśmy policzyli. Więc powinno być tutaj 3100. Więc no. <laughs> Mówicie, że rozkręcacie. Dobra, liczymy jeszcze raz. Okej. Czyli tu powinno być 6907 zł i zostanie z tego 10, 3, 2 i zostanie tutaj 3413.
Tak, ja kupiłam go na Vinted, ale znajdziecie też na innych platformach ten kalkulator. <laughs> Więc tak, więc no już tak wesoło nie ma, już tak wesoło nie ma, tylko ja sobie jeszcze zrobię tutaj taką rzecz, że wyciągnę sobie taki fajny mąż za dużo <laughs> się go. No nie bądźmy takie surowe. <laughs> Nie, ja w czerwcu na przykład jadę z koleżanką na weekend, więc tutaj pójdzie też jakieś 500 zł i to już będzie wtedy też nieproporcjonalnie, bo dostanę, wiesz, więcej niż on. To dużo. <laughs> Rozbawił się. Tak, klimatyzacja. Tutaj jest 500 zł. Imprezka. Tutaj jest 200 kurs. Tutaj jest 1000. No i tak, paliwo i jedzenie. Więc paliwo, no to tutaj jest jakieś 500 zł. Jedzenie jest w tym jakieś więcej. To było chyba jakieś 800 zł, pod nawet 900, nie? Dzięki za obserwację. A reszta to frunie na te oszczędności jego. Pola, ty 500 zł, a mąż fuj out. Do czasu można. <laughs> No wiesz. Dobra, czyli tak, w tych pieniądzach mojego starego wychodzi tutaj klimatyzacja 5 stówek, impreza 200, kurs 1000, paliwo 500, jedzenie 800 i reszta to pójdzie na pewno jakieś jego oszczędności, więc ja tego kotka słodziacha odklejam, naklejam go tutaj z boku na kartkę, żebym pamiętała, jak będę rozdzielać jego cash do segregatora, że to ma być tyle, bo ogólnie żeśmy troszeczkę pofolgowali w tamtym miesiącu. Mój mąż nie wypłacił sobie kasy z konta, tylko szalał kontem. No i wyszło, kochani, tak, że można powiedzieć, on bidny był pod koniec miesiąca. Trochę nie rozumiem. Mąż jedzenie 8, czyli nie jecie razem. Nie, w sensie chodzi o to, że ja mam jedzenie do pracy i on ma jedzenie do pracy, więc to jest normalne, że no w pracy jak jesteśmy, to nie pracujemy razem, więc mamy osobne pieniądze na tą kategorię akurat. Wiadomo, jeśli jakiś maczek wpadnie w przeciągu miesiąca, no to też płacimy z tych pieniędzy, więc no. Ja młode teraz, a ja 200, teraz raz na jakiś czas można, no pewnie. Więc wiecie, to nie jest co miesiąc, więc luz. Dobra, dzięki za obserwację i lecimy dalej. Lecimy dalej i tak, jeśli chodzi o priorytety, ja muszę sobie tutaj bardzo ważną rzecz zrobić, ponieważ <clears throat> jaki kursik planuję? Mój mąż planuje jechać na kurs detailingu do Katowic bodajże, z tego co mnie pamięć nie myli.